Świetne widoki teraz.
Ho, ho, ho! Siemanko, siemanko! Witamy w Rybeksie na bazie rybackiej w Międzyzdrojach. Chcieliśmy Wam powiedzieć, że przygotowujemy dla Was wysyłki na święta, także jak ktoś ma ochotę na pyszne rybki wędzone od nas z Międzyzdrojów, z Rybeksu, to zapraszamy, śmiało dzwońcie. Pod numerem telefonu będą wysyłeczki, będą zamówienia. Można u nas zamówić rybki wędzone oczywiście, przetwory w słoiczkach, paprykarz na przykład nasz międzyzdrojski lub ryby wędzone w słoiczkach. Chodź jeszcze za mną, kochanie, pokażemy tutaj Państwu, co tutaj jeszcze mamy, co jeszcze można sobie zamawiać. Takie przetwory, proszę bardzo. I węgorz w galarecie, łosoś w galarecie, tatar ze śledzia, tatar z łososia, łosoś po kapitańsku również marynowany z czosnkiem i śledziki na wiele sposobów. Śledzik w śmietanie, śledzik w oleju i w occie słodko-kwaśny. No i oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, nasz paprykarz, nasz firmowy, to jest nasz produkt flagowy, to koniecznie trzeba sobie zamówić. Tutaj macie, proszę zobaczcie, numer telefonu, pod którym zamawiamy. 535 99 213. Najlepiej zamawiać pod tym numerem telefonu, ja zawsze odbieram, zawsze coś doradzę i jakoś tam się dogadamy, tak? Także polecam, dzwońcie, zamawiajcie i smakujcie na święta. Rybex poleca. Ho, ho, ho!